Dzień dobry. Witam Cię serdecznie na kolejnej lekcji serii Litery. Dzisiaj nauczę Cię, jak wyglądają drukowane litery F. Zapoznam Cię z nowym kolegą o imieniu Felek oraz opowiem Ci o foce. Przypominam, że wszystkie ilustracje, wyrazy oraz zdania do przeczytania można pobrać ze strony wydawnictwa Klasa, a dodatkowe ćwiczenia znajdziecie w książeczce Chcę czytać litery, część druga. Przyjrzyj się uważnie pyszczkowi tego zwierzaczka. Na pewno wiesz, że jest to foka. Powiedz mi proszę, czy ten pyszczek przypomina ci może jakiegoś innego zwierzaka? Obserwatorzy zwierząt mówią, że niektóre foki z pyska przypominają psy, a inne koty. Przyjrzyj się tej foce jeszcze raz i powiedz, z jakim zwierzęciem według ciebie jest spokrewniona foka. Foki należą do podrzędu psokształtne. Są więc blisko spokrewnione z wilkiem i psem. A jak myślisz, ile kończyn mają foki? Foki mają 4 kończyny, dwie przednie i dwie tylne. Poruszając się na lądzie, foki czołgają się, ciągnąc tylne nogi za sobą. Dzięki palcom złączonym w płetwy, te morskie ssaki są znakomitymi pływakami. Każda płetwa składa się z 5 palców połączonych fałdami skóry. Focze palce są zakończone pazurami, które przydają się przede wszystkim na lądzie i lodzie. Dzięki nim foki mają czym się zaczepić o śliską nawierzchnię. A co możesz powiedzieć o uszach foki? Uszy foki to tylko dziurki po bokach głowy. Zwierzęta te nie mają małżowiny usznej, tak jak inne ssaki. A pamiętasz może, jak nazywały się wąsy morsa?
Wąsy morsa to wibrysy. Wąsy foki nazywają się dokładnie tak samo i odgrywają taką samą rolę jak wąsy morsa, czyli są zmysłem dotyku tego zwierzęcia. A to mała foczka. Ma śliczne białe futerko. Czy wiesz, jak nazywa się dziecko foki? Skoro foki są spokrewnione z psami i wilkami, to ich dzieci nazywają się dokładnie tak samo, czyli szczenięta. Dziecko foki to szczenię, tak samo jak dziecko psa czy wilka. A teraz bardzo łatwe pytanie. Jaką głoską rozpoczyna się słowo foka? Słowo foka rozpoczyna się głoską F. Czy głoska F jest samogłoską czy spółgłoską? F. Głoska F jest spółgłoską. Oznaczamy ją kolorem niebieskim. A teraz ułóż proszę schemat i model słowa foka oraz podziel to słowo na sylaby. Właśnie tak. Tematem dzisiejszej lekcji jest F jak foka. Dlatego nadszedł czas na literkę F. Oto mała drukowana literka F. W Twoim schemacie słowa foka proszę zamień białe cegiełki na cegiełki z literkami, które już znasz. Znasz już wszystkie literki, które występują w wyrazie foka, więc zadanie nie powinno być dla Ciebie trudne. F, O, K, A. Foka. Pewnie domyślasz się, że ten chłopiec ma na imię Felek.
A to drukowana wielka litera F. Ułóż proszę imię chłopca z literek, które już znasz. F, E, L, E, K. Felek. Świetna robota. Wiem, że twój podpis wygląda tak samo. Nadszedł czas na bardzo łatwe zadanie, czyli czytanie sylab. A teraz trochę trudniejsze zadanie, czyli czytanie wyrazów. Nazwy tych obrazków zostały przez Ciebie przed chwilą przeczytane. Następne Twoje zadanie polega na połączeniu obrazków z ich nazwami. Sprawdź pierwsze 4 obrazki i podpisy do nich. No i jeszcze dwa trudniejsze. Jeśli nie udało Ci się wykonać poprawnie wszystkich podpisów do obrazków, to nie martw się. Jeszcze jest sporo czasu na to, żeby poćwiczyć czytanie i układanie podpisów. Jeśli natomiast udało Ci się wykonać to zadanie poprawnie, należą Ci się ogromne brawa. Na dzisiejszej lekcji były już sylaby i wyrazy do przeczytania. Teraz przeczytaj proszę zdania. Przeczytaj nazwę tego przedmiotu. A na koniec zostawiłam dla Ciebie, mam nadzieję, przyjemne zadanie, czyli rozwiązanie rebusu. A oto i jego rozwiązanie. Delfin. Mam nadzieję, że nie było to bardzo trudne zadanie i nie sprawiło Ci ono większego problemu. Tak jak zwykle, na końcu każdej lekcji zachęcam Cię do wykonania zadań z książeczki Chcę czytać, litery, część druga. Tym razem znajdują się one na stronach 33, 34 i 35.
A ja już się z Tobą żegnam. Bardzo dziękuję Ci za wytrwałą pracę i zapraszam za tydzień na nową lekcję z panią Asią, na której poznasz nową literkę, nowe zwierzę i nową koleżankę. Pa, pa!